Przerwała, ale teraz musimy uciekać. Uciekamy, nie?
No.
Dzida.
Bo...
Na stówę on idzie, się zbliża do nas.
Ej, biegnie!
Ej, coś przerywa, coś przerywa! Ej! Uff, uff. W ogóle mi poszliśmy po telefon, jesteśmy znowu za tym murkiem, już go nie słychać.
No.
Ale... Ej, może chodźmy do ganku, do ganku. Ej, ej, jest tu, jest on na końcu tej drogi, do ganku! Otwieraj to, dawaj stary, i zamykaj to. Chyba mnie nie widział. Weź to.
Nie, nie, nie. To co?
Gruba akcja.
No.
Trzymaj to. On mnie woła. Woła mnie.
No. Co zrobisz? Aha, no tak.
Woła mnie ten. Zamknij te drzwi dla twojego bezpieczeństwa.
Dobra, to, to wychodź.
Jak pójdzie, to ja zapukam.
No dobra. Okej, już drzwi są zamknięte, więc już nikt się tutaj nie dostanie. Ja sprawdzę, czy tego klauna nie ma. Jest, jest tu. Ej, co, co to jest? Takie dźwięki dziwne. Co on tam robi? Wydaj odgłos.
To ja.
Dobra.
Otwieraj.
Co?
Uderzył mnie. Ej, czemu ja mam czerwone buty? Przecież on ma chyba czerwone buty.
Ej, no właśnie.
On mnie wywalił i przez chwilę straciłem przytomność.
Ej, a my widzieliśmy coś takiego czerwonego tam.
No.
Co nie? Jak było to? Takie odgłosy dziwne.
Gdzie jest mój chain?
Nie wiem.
Ty, ja go miałem cały czas.
No właśnie.
A dobra, już wiem, gdzie jest, tu jest.
A.
Ej, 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 co, co? On tam siedzi, tam. O to, widzisz go, widzisz go, widzisz go. Patrzył się chyba na mnie.
Ej, to co? Uciekamy.
Czekaj. Yy, ja to otwieram. Idź tam, czekaj, dobra.
Dobra, dobra.
Ty stąd uciekaj. On mi każe tutaj zostać. Ja, to, ja go słyszę.
To mi otwórz.
Będziesz mnie musiał uratować za chwilę.
Ja?
Tak, musisz to jakoś zrobić. Zaraz tutaj przyjść i mnie uratować.
Dobra.
Bo on mi stąd nie pozwala wyjść.
Dobra, dobra.
Dobra. Ja krzyknę Mikołaj tak głośno, to będą tutaj drzwi otwarte.
Dobra.
Więc będziesz mnie ratował. A jak? Ja krzyknę Mikołaj, a ty tutaj szybko wbiegniesz. I ten, i ja zrobię takie coś, że będę udawał, że niby cię bije, czy coś takiego. Dobra, idź, idź.
Czekaj, może muszę uważać na klauna. Dobra, idę.
Po co tu przyszłeś?
O nie.
Dawaj, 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 dawaj. Tak jest, klaunie.
No.
Idziemy. Idziesz za mną. Idziesz do lasu, klaunie.
No. Ej, klaun już nas nie słyszy chyba.
Dobra, gdzie się ukryj.
Gdzie, gdzie?
Tutaj się ukryj, pokryjemy się tu.
Tu?
On chyba nie zna tu miejsca.
Nie, bo tutaj jeszcze nie widzieliśmy tego klauna.
Ale schowamy się tam na dole.
No. Dobra.
Albo czekaj.
Co?
Schowamy się tu, chodź, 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 chodź.
Czemu, czemu? Czemu?
Tu, tu, tam, tam, tam.
Tam?
Albo nie, czekaj, gdzie byśmy mogli.
Nie wiem.
Bo on zna to miejsce, bo on tutaj ma ten las swój.
Mhm.
Musimy tam ująć. Nie wiem, gdzie.
Aha. Ej, a go nie ma już.
Jak nie ma, gdzieś tam na końcu jest. Schował się za świetnikiem, stary.
Aha, tam na końcu, dobra. Ale nas chyba nie widzi i nas nie słyszy.
Ej, słyszysz te śmiechy?
No, takie...
Może na kamerze tego nie słychać.
To są bardzo ciche takie.
No.
Ej, to bo... Ej, a co to takie głośne takie? No bo on jest tam za śmietnikiem, co nie?
Mhm.
Jakim cudem my tu słyszymy te jego śmiechy?
Nie wiem.
Właśnie. Dobra, idziemy gdzieś tutaj. Na plac chyba, nie?
A czy na placu też nie możemy być, bo jak on się teleportuje,
No.
to jest możliwość, że on może się tutaj pojawić.
Ej, to może tutaj, bo tutaj chyba nigdy chyba tutaj nie był. No.
On mnie zwalił i chyba mnie dźgnął w brzuch.
Nie.
Teraz dopiero odczuwam ten ból.
Mhm.
Ej, nie pokazuj tego na kamerze, ja to muszę zobaczyć. Ej, ale mi to krwawi.
O Jezu, no.
Widzisz to?
Ej, to kończymy?
Nie nagrywamy, czekaj. Może usiądę. Albo chodźmy tam do klauna.
Czemu do klauna?
Będziemy próbowali z nim mieć sojusz, a ja taki nieprawdziwy, chodź.
Mhm. Dobra.
Jak już będzie wszystko dobrze, to do was. Albo czekaj, odłóż kamerę, wiesz gdzie? Żeby nie było, że my nagrywamy, wiesz.
Gdzie? Mhm.
To wiesz gdzie odłóż?
Gdzie?
Hmm. Daj mi do kieszeni.
No. Widzowie, jak się coś urwie, no to...
Tylko że on, moim zdaniem, on nie będzie gadał.
No. Um. To ty będziesz z nim rozmawiał.
To wiesz co? Ej, mam plan.
Co?
Obrócę kamerę tak o.
No.
Bo... O, ja zdjęcie przez przypadek zrobiłem.
No dobra, nieważne.
A dobra, to wiesz co? Ty to trzymaj, ale tak, żeby wiesz.
Co? Żeby...
Żeby nie było go widać, żeby on nie myślał, że my na niego, wiesz.
Parę razy... O, dobra. Żeby...
Ty na siebie pokazałeś, czy co ty?
O, tako?
No.
Dobra.
Żeby, ale te, tak w dół kamerę, żeby on nie podejrzewał nic.
Tako, tako?
Albo wiem, tak o do tyłu, tak o jakby się trzymał.
Tako?
No.
Dobra.
Trzeba do niego iść. O.
Jak widzowie nie słyszą, to podgłośnie.
Klaunie. Gdzie on jest?
Mm. Tam, tam za śmietnikiem był.
No. Ej, czekaj, już jest tam, tam jest.
Aha.
Musimy do niego iść. Tylko że ja go słyszałem tylko w swojej głowie, nie?
Mhm.
Nie słyszałem go tak. Ej, pyta się może po co tu przyszliśmy. Powiem mu, że przyszliśmy tutaj po to, żeby z nim mieć sojusz.
Dobra.
Przyszliśmy tutaj, żeby mieć z tobą sojusz. Nic nam nie rób. Będzie wszystko dobrze. Mikołaj też chce mieć z tobą sojusz, prawda?
No.
Więc nie rób nam nic. Wiem, że mnie już prawie zamieniłeś, bo mam już czerwone buty.
Ej, czemu on nie ma śmiechu?
Nie wiem.
Ej, a może z, z nami rozmawia w tym momencie?
On się chyba porozumiewa śmiechem.
Mhm.
Weź włącz te śmiechy, weź włącz te.
Ej, coś przerywa, przerywa, przerywa.
Coś przerwa. Dobra, jesteśmy. On coś do nas gada.
No.
A jako się porozu- porozumiewa śmiechem? Ej, czemu on jest jakby...
No właśnie. Co to? No kłam.
Czekaj, oddalę się, czekaj.
No.
Ty, on jest chyba tutaj.
No.
On się z nas śmieje, on chce nas za... A jak on nas hip... chce zahipnotyzować śmiechem?
No właśnie.
Uciekamy stąd.
Uciekamy.
Dzida, dzida.
Ej, już nie ma.
Ej, no.
Ej, chyba się znaleźliśmy.
Za mur. Albo nie, do ganku, do ganku. Dzida, dzida, dzida.
Hmm.
Co jest? Ej.
Co to było?
No to...
Ej, on to chyba jest. Ej, schowa się, schowa się. Może nas nie zauważy. Ej, już nie ma. Nie ma tego dźwięku już. Ej, może po prostu on prze, przebiegł koło tego gangu.
Ej, no. A też...
I teraz, i teraz możemy tam uciec.
Bo do twojej komury.
Poczekaj, ja zobaczę, czy moja komora jest otwarta. Nie wiem, czy jest otwarta. Ale najwyżej to po prostu
Dobra, zostajemy tu.
gdzie, gdzieś się schowamy.
Dawaj, zostajemy tu.
No. Ej, coś przerywa, przerywa.
Coś przerywa, coś przerywa. Ej, słuchać klauna. Ej, Mikołaja nie ma. Ej, ktoś się dobija do drzwi! Czekajcie. Krzyknę Mikołaj, może się odezwie. Klaun tutaj gdzieś jest. On jest tam jakby. Uciekam. Mikołaj! Ej, coś przerywa, coś przerywa. Ej, gdzie ty byłaś?
Ja?
No? Czemu?
No bo klaun mnie tutaj porwał, nie wiem dlaczego. Ja tak jakby się zahipnotyzowałam dźwiękiem.
Ej, słuchać jego dźwięki. Idziemy do ganku. On jest, wiem gdzie on może być. Tam w tej...
Ale tam są jakieś dziwne dźwięki.
Dobra, szybko wbijamy, wiesz gdzie?
Ale patrz, to musi gdzieś być.
Ej, no.
Ej, a może on ucieknie teraz?
Nie dawaj, wiesz gdzie wbijamy?
Ja, tu, tu, tu.
No.
Ej, jak on blisko. Ej, on chyba tam jest. Tam, tam, tam. Ej, to zamykam, bo on może tego. Uff. Ej, nie ma go. Patrz, nie ma, nie ma dźwięków. Co tu się dzieje? Ej, kończymy?
Czekaj, ja wyjdę.
Czemu?
Idę zobaczyć tam te krzaki.
Dobra.
Jak coś, yy, jak zemdleję albo coś, to to przez klauna.
No. Dobra.
Otwórz. Poczekaj, weź się tutaj, tu.
Dobra.
Jak krzyknę coś, czyli że mi coś się stało.
Dobra.
Gdzie on jest? Ej, tam jest chyba. Ej, gdzie on jest, widzowie? Tam chyba gdzieś. Ej, on tu jest! On tu jest. O Boże. Kacper.
Gdzie ja jestem? O Boże, czemu ja tu leżę? Weź mnie podnieś.
Nie wiem. Nie wiem, ja... Ty tutaj poszłeś zobaczyć do klauna. Ja ci chyba coś zrobi w tym momencie. Ale już nie ma dźwięków. To chodź tu. Chodź tu. Tu. Co ty robisz?
Ej, co ja robię? Ja nic nie robię, ja się po prostu śmieję. Co chcesz ode mnie?
Jak ten klaun. Co to?
Ale co chcesz ode mnie? Ja się po prostu zwykle śmieję.
Zwykły... Czemu ten patyk ma takie dziwne, czarne coś? Ej, to chyba jest klauna. Nie, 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 nie. Ej, muszę to zniszczyć. Chyba. Ej, to, to... To jest chyba...
Ej, czemu chcesz to zniszczyć? To jest, to jest zwykły patyk.
Ale dlaczego ma takie coś czarne? Właśnie. Ej, a może to jest klauna?
<laughs> Daj, daj to.
Ej, ale patrz. Nie, nie, nie.
Daj to na chwilę. Daj to.
Patrz.
Daj to.
No. No, bo ty się zahipnotyzujesz. Ej, coś przerywa, przerywa. Ej, widzę, co on robi? Co ty? K. L, o nie. K, L, A,
Chodźmy.
Kla. Ej, jak tutaj podchodzę do tego, coś, coś przerywa. Ej, coś... Widzowie, łamiemy ten patyk. Kacper już jest no, normalny. Nie wiemy, ale uciekliśmy stamtąd, coś przerwało. Ale już jest wszystko dobrze.
Chciałem napisać klan. Dobrze, że tego nie skończyłem.
No to już chyba kończymy. Nie?
<laughs>
Dobra, kończymy to po boku.
Nie, jeszcze nie.
Jak to?
Jeszcze nie, ja chcę się pobawić z widzami. I z tobą.
Mhm.
<laughs>
Dobra, ja to wyrzucę to na moment. O, pod samochód. On i tak jest nie, nie tego zepsuty. Nie ma. Co? No co? <laughs> Przestań.
Dobra, już kończymy. Coś przerwa, coś przerwa, ej! Widzę, coś przerwało, ale...
Chcieliśmy wam tylko jeszcze powiedzieć, żebyście zasubskrybowali ten kanał.
I, za, i zalajkowaliście.
Tak. To papa.
Więc, no papa.